Raz się chwalą te, a raz tamte. Berlin kocha ktoś, inny Warszawę. Długi Romek też fotkę ma z Trumpem. Rafał jedzie już na konklawę. Może nawet zostanie papieżem. Po Prince Polo taka w nim siła. Bolek odpadł? Łomatko, nie wierzę. Z urodzenia to przecież kardynał. Kampanijny cyrk kroczy radośnie. Niepotrzebna nawet debata. Po ogórkach Donek też rośnie. Europy król królem świata. I groteska też w każdym szczególe. Tak od Tatr do Zatoki Gdańskiej. Nawet Bartek zza lasu już królem. Królem Puszczy Białowieszczańskiej.